Hej, cześć, siemanko, z tej strony Barti i dzisiaj zapraszam was na odcinek 1 vs 1 z widzem. Widz tutaj Sasuke ma rangę Kałaszka. Jest dość dobrym graczem, jeżeli tak już nie grałem, to w sumie można powiedzieć, że no jest dobrym graczem, nie ma co mu tego ujmować. No i zagramy sobie 1 vs 1 i ja z wallhackiem na niego, który ma 300 HP. Tak właśnie, widz ma 300 HP, ja mam wallhacka. I będziemy grać na Mirage'u, na A i B. I sprawdzimy, no, czy lepsze 300 HP, czy wallhack. Siemano, jak się z tym czujesz, że gramy 1 na 1?
Bardzo dobrze, liczę na wygraną z tobą, jak i na świetną zabawę.
No, także zaczynamy, nie ma co przedłużać. I lecimy z tematem. Ja się wyciszam. Good luck, have fun.
Wzajemne.
Dobra.
Cyk, cyk, cyk.
Dobrze, no to lecimy na wallhacku. On ma 300 HP, więc nie możemy go lekceważyć. Wiem. Jeszcze mamy wallhacka. A myślę, że to jednak wallhack wygra. Na te 300 HP. Sobie go tu poszukam. Nie ma co. Oj, zniszczył kolego. Już cię przecież widzę. Aha. W końcu. Dobra, 6 HP. Pierwsza runda, no ciężko, ciężko, nie powiem, z tekiem było mi ciężko. Jakbym miał kałaszka, to by było dużo prościej. Ale teraz mam kałacha i lecimy z nim. A znowu sobie pójdziemy A. Myślę, że 3 rundy A pójdziemy i spoczko. Ile? 207 w 3 trafieniach. Więc nie ma tragedii. Ale zawsze mogło pójść lepiej. Teraz sobie kupię nowe. Pobawimy się trochę tutaj z kolegą. Dobrze. Wszystko pod kontrolą. O, tam jest kolega.
Tam sobie patrzy. A i tak mu dam do informacji, że to jest B. Schowam się tutaj i sobie poczekamy chwilkę. Nasz kolega sobie pójdzie. Oj, to chyba B kolega. No i nie, nie. Kolega nadal myśli, że tutaj jestem. Ojej, zadałem mu coś, 52 w trzech trafieniach. 2-1, no nie podoba mi się ten wynik na aktualny moment. Ale dobra, teraz mamy skauta, więc jak na wallhacka to powinno być dobrze. Ale jednak no możemy przegrać tę grę. Zapominając, że ma 400 HP. Znowu 100! Jakim trafem? Nie rozumiem tej gry. Aż się uwalę takie berety, że... Czy berety? Chciałbym uwalić berety, ale... Dobra, teraz taktyczne B. Nie ma co. Przejdziemy sobie przez mida. Obczajmy, gdzie jest na rejonie. O, chyba A. ASA. Także my sobie B polecimy. Zaplantujemy sobie na shorta. No i będziemy czekać. Dobry wariacik, dobry, nie powiem, że nie. Na czas wystarczy zagrać i... Nie. Dobra. Pięknie. Dwa strzały w głowę z AWP. Będzie dobrze. Ale beret dostał. To chyba był beret za milion.
No, w tej grze gramy oczywiście do 8. Gramy sobie do 8 i... <laughs> Ajajaj. Ajaj, no to będzie ciężka rozgrywka. No, chcę wygrać, ale z jednej strony no ciężko. Ciężko jest, jak ma 300 HP. Siadło. W końcu coś, bo jednak cały czas przegrywać to też nie jest spoko. Gdzie jest ten jeden snu? Pal się. No ale jednak nie. Trafiłem go przez tą skrzynkę. O nie. Ja tego żech nie zauważył. I żech przegrał. O mama, ale... No nie. To jest nie to, czego oczekiwałem. Myślę, że nie przegram tego. Jak już oczywiście mam przegrać, to nie przegram tego z za dużą przewagą z kolei strony. No. 69. Aj, aj, aj. Ciężki orzech do zgryzienia. Jeszcze sobie kupię jakieś rzeczy. Kołaszka sobie kupię. Ostatnia runda. Może na noże z nim pójdę.
A nie, <laughs> bo on ma 300 HP. Na co ja się godziłem? Grałem w kotka i myszkę. No dobrze, no tutaj wygrana Sasuke. Dzięki wszystkim za oglądanie. Myślę, że spodobał wam się materiał. Jeżeli chcecie wziąć udział w jakimś odcinku, wejdźcie na Discorda, który będzie podany w opisie. Tam informuję o każdym odcinku, który chcę nagrać z widzami. Także nie przedłużając, już kończę ten materiał. Piąteczka dla was. I no tyle z mojej strony. Siemanko.